Cześć, witajcie. Kolejna edycja Tajlandia Trip. Troszeczkę o tym, jak wygląda tutaj ruch. Na skuterze już wielokrotnie o tym opowiadaliśmy, ale jeszcze tutaj technicznie chciałem się tylko odnieść do tego. Już sobie przełączę to. Tutaj jest Traffic Control Zone, więc niby to kontrolują policjantów widać, czasem jest taka policja turystyczna, jeździ sobie korolką i kontroluje, jakiś chyba radar ma nawet na tym. Natomiast jeśli chodzi o ruch, parkowanie, jest przejście dla pieszych, natomiast praw pieszych tutaj nikt nie respektuje. Mają to w głębokim poważaniu, ale chciałem, żebyście zwrócili uwagę na kolory krawężników. Może przybliżę troszeczkę. Tutaj, gdzie stoją skutery, ten krawężnik nie jest pomalowany, natomiast już tutaj, gdzie my stoimy, jest krawężnik w kolorach takich, gdzie możesz tylko na chwilę się zatrzymać, ale też dlatego jest to związane z tym, że nie parkujemy, chociaż tam oczywiście zaparkowali. Natomiast tutaj, gdzie jest po przeciwnej stronie widać krawężnik pomalowany w czerwono-białe pasy, w ogóle jest zakaz parkowania, to samo jest, zobaczcie, na skrzyżowaniach i nie wolno tam stawać nigdy i nigdzie, chociaż oczywiście te zakazy bardzo, bardzo często są łamane. Do ruchu lewostronnego już dawno przyzwyczailiśmy się, natomiast no, muszę przyznać, że też zdarza się chyba najwięcej wypadków tutaj, szczególnie obcokrajowców jeżdżących na skuterach, z racji tego, że ruch jest po prostu lewostronny po pierwsze, a po drugie też jest nieuwaga, brawura, no i często też jeżdżą po alkoholu i pewnie innych używkach, których jak widzieliście na filmikach, na zdjęciach tutaj w ogóle nie brakuje, no i są dozwolone. Trzymajcie się ciepło.